Witam Państwa serdecznie, wszystkich zainteresowanych tym, co się dzieje w Kluczborku, we wspólnotach zarządzanych przez osoby prywatne, firmy, które zarządzają wspólnotami. Niestety dopuszczają się przestępstw i dezinformacji właścicieli dla własnych korzyści finansowych i stwarzają zagrożenia po to, żeby no, po prostu zabierać mieszkania. Takie są tego poszlaki. Tutaj przesyłam Państwu nagranie, w jaki sposób byłam dezinformowana przez trzy lata przez zarządcę, który głosił, że powinnam burzyć ściany, powinnam e, zmienić piec, miejsce pieca, że to jest źle, tamto źle. Cały czas byłam cały czas dezinformowana tylko po to, żebym e, czuła się cały czas, że jeszcze coś muszę zrobić, jeszcze coś muszę zrobić. I w ten sposób byłam szantażowana do tego, żeby wykonywać tę pracę i zmuszana do tego. I byłam narażana na dodatkowe koszty, które były zupełnie niepotrzebne, zbędne i bezprawne. Po prostu bezprawne, wymyślone przez zarządczynię, żeby po prostu stwarzać problem, stwarzać, na, na, jakby na, zmuszać do dodatkowych wydatków i utrzymywać mnie w niewiedzy i moją mamę właścicielkę tego mieszkania w niewiedzy oraz w, w zagrożeniu, które było gdzie indziej. Odebrano nam gaz, by kryć innego właściciela, który miał nielegalną instalację gazową w swojej piwnicy, która zagrażała wszystkim mieszkańcom, w tym nam. Do tego niestety potrzebowali kłamstw, różnych pomówień, by no, ta sąsiadka i wspólnota, włącznie z zarządcą, nie ponosili dodatkowych kosztów i kar za swoje stwarzanie zagrożeń przez wiele lat. I przez to ja, jako jedyna właścicielka, znaczy jedyna mieszkanka tej wspólnoty, byłam obarczona winą za zagrożenia, które były, należały do innego właściciela. I to ja przez to nie mogłam używać gazu i byłam dezinformowana i szantażowana.
Niech pani posłucha do końca. Miała pani naprawić z protokołu z nadzoru budowlanego, miała pani naprawić sobie tam, bo za długą rurę pani ma do, do, y, do tej kozy, która jest y, w, y, w pokoju i wszystkie te usterki
I tak w ten sposób byłam zmuszana do, do wydawania pieniędzy i dezinformowana, by nie rozwiązać prawdziwych zagrożeń w budynku i narażana na zagrożenia zatruć kolejnych tlenkiem węgla w moim mieszkaniu.